Srebrna strzała w Mercedesie błyszczy się jak diament. Szyby przyciemnione, 200 na blacie. W Mercedesie sobie leży cash na chacie. Wjeżdżam do salonu, sobie tworzę klipa macie. Każdy zakręt jak decyzja, pewny bez wahania. Droga prosta jak mój cel, bez zbędnego gadania. Felgi kręcą się jak czas na zegarze. Jadę po swoje, a za mną stoją tylko garaże. Srebrna strzała w Mercedesie błyszczy się jak diament. Szyby przyciemnione, 200 na blacie. W Mercedesie sobie leży cash na chacie. Wjeżdżam do salonu, sobie tworzę klipa macie. Nie każdy dzień jest jak sen, ale wiem, jak ominąć jego ciemny cień. Chwile łapię, bo są dla mnie, a życie smakuje najlepiej, gdy się chce. Srebrna strzała w Mercedesie błyszczy się jak diament. Szyby przyciemnione, 200 na blacie. W Mercedesie sobie leży cash na chacie. Wjeżdżam do salonu, sobie tworzę klipa macie.